No hello, z tej strony RikiGaming.pl i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Minecraft na Brodatych. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wybudujemy sobie pokój na podpisy, bo tą ścianę, którą widzieliście, ona się już kończy, ale tu z syfu. Dobra, to weźmy to, co nam będzie potrzebne do budowy. Chwila, niech pomyślę. Na pewno kilof, bo pewnie tam będzie skała i na pewno łopata, bo zapewne będzie dirt. Dobra. Łopata. Wiecie, jak ta łopata zasuwa normalnie? Zaraz zobaczycie zresztą. I jakiś kilofik. Okej. Gdzie się to będzie znajdować? Będzie się to znajdować tam, gdzie się znajdowało, tylko że w środeczku. Tam o. Więc teraz muszę wyrzucić boski bruk Purposa i tą tabliczkę i zaniosę te rzeczy do skrzynek, żeby nie poznikały nam. Kurczę, mylę się ciągle. Nie chowam rzeczy do Ender Chestu, ponieważ ostatnio były z tym problemy i tutaj mam u góry taką skrzynkę. Już to chyba mówiłem na nagraniu, ale wolę powtórzyć. Przez to, że mam tutaj bacona, tak troszkę mi laguje, ale to jest nieistotne. Ale stop, wróć, przecież ja tam mam bacona. No to kurczę, mamy problem. Zrobię to w innym miejscu. A tam bruk Purposa zostanie. Ciągle się motam. Słuchajcie, ludzie z TPR-a już zaczęli do mnie hashtag Minecraftować. No ale to jest nieistotne. Mam nadzieję, że będziecie tam też grać i że nie będzie żadnych spin. Dobra, niech ten bruk Purposa tu dalej będzie. A ja zrobię to w tym miejscu. Powinno być spoczko. Zrobimy sobie na razie taką salkę 5 na 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Słuchajcie, ja teraz tylko klikałem. Ja nie robiłem nic więcej oprócz klikania. Patrzcie, klik. I się wykopało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa. Raz, dwa. O kurczę. O, to nie raz, dwa. Tu już koniec. A co tutaj w ogóle jest? A, pokoik. Nie. A, tak to działa. Takie buty. O dobra, to postawiłem sobie od razu to tutaj. Raz, dwa, raz, dwa. I słuchajcie, jeszcze jedno. Przez to, że zacząłem grać na TPR-ze, to jakoś mam tak mniej czasu na Minecrafta. Tak jakoś bardziej, mniej mnie do niego ciągnie. Co tu jest? Jakiś tunel. Bum. Nie ma tunelu. Tak, mniej mnie ciągnie do Minecrafta w tym momencie. O kurcze. No mówiłem, że ta łopata to potęga jakaś. I będą z nią same problemy. Więc będę tu ostrożny. Okej. Jeszcze jakbym sobie dorzucił pośpiech z bacona, to by było w ogóle śmiesznie. No i kurczę, sala na podpisy gotowa, a później się będzie tam tylko przedłużać. Chyba że tu jest chyba łóżko. Jakie to są kordy? A dobra, nie widzę. Chwila. Tak. Ile tu jest od ściany? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i czwarte i piąte. Dobra. Raz, dwa, trzy i czwarte i piąte to tam. No to będzie śmiesznie, tak? No tutaj jest ten, dobra, ale to jest na razie nieistotne. I dobra, przydałoby się tu wypełnić drewnem, więc ja lecę po drewno, deski raczej. Okej. No i oczywiście telefonik się odzywa. Słuchaj, nie, tu nie ma desek. Deski są gdzie indziej. Słuchajcie. Zapraszam was serdecznie dla tych, którzy nie oglądali filmiku z TPR-a. Zapraszam was do gry na tamtym serwerze, ponieważ jest bardzo fajny. No, co to za zachęta, prawda? No ale słuchajcie, polecam wam tamten serwer, ponieważ naprawdę jest w co grać. Okej. Dobra, to ja wam tu chyba przyspieszę tempo i zrobię tutaj to tak, jak to ma być, więc... No, więc przyspieszenie, boom.
No i okej, pokoik zrobiony, teraz jeszcze tylko podskoczymy po drzwi i akurat będzie odcinek poniżej 10 minut. Ostatnio zauważyłem, że odcinki krótsze są na moim kanale oglądane po prostu w całości, a nie po kawałku i znowu nie tutaj poszedłem, no fajnie. To jest tutaj, bum. A walniemy sobie tam jakieś takie... A niech będą te świerkowe. Nie lubię używać tych drzwi, ale niech już będą. Okej. No i spoczko. I tutaj będą te z podpisami. A jeszcze sufitu nie wymieniłem. O kurczę. A tam co jest? Wow. Ktoś chyba Withera zrobił, bo to jest chyba dźwięk Withera. Tu jest już powierzchnia, więc będzie musiał zostać taki sufit. No trudno. No i dobra, to jak będą dochodzić podpisy, to jeszcze skończymy na tej ścianie. O właśnie, doszedł podpis Cybermiecz od MRM4, czy jakoś tak. I tutaj jeszcze, chociaż tu już chyba nie będę mógł podpisów, tylko chyba jeszcze tu. No to będzie tu podpis, a jak mogę, to jeszcze tu będą. I później dopiero zaczniemy korzystać z tego pokoiku. No i dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, że każdy like, subskrypcja czy komentarz... Znowu straszą. Pamiętajcie, że każdy like, komentarz czy subskrypcja motywuje mnie do dalszej pracy. No i siemanko. Ups, nie ten guzik.